To jest nasz taras z tej, z tego właśnie drugiego miejsca, w którym się zatrzymaliśmy. No coś po prostu niezwykłego, ponieważ taras zaczyna się właśnie na wysokości tych wszystkich pini. One od dołu rosną, możecie sobie zobaczyć, mm, tak jakby, że bardzo wysoko jest sama korona. Od dołu oni też trochę podcinają i te drzewa po prostu robią taki baldachim na samej górze. No i ten nasz taras jest po prostu idealnie na samej koronie drzew. Grzesiu mi pierwszy raz powiedział, że tu jest taki taras. Ja mówię, e, po co my w ogóle tutaj mamy iść, skoro możemy sobie iść nad morze, ale się okazało, że ten widok tutaj jest taki obłędny po prostu, że okazało się to bardzo, bardzo przyjemnym i bardzo fajnym miejscem, również do spędzenia czasu albo jakiegoś wieczoru po prostu. Jak to ślicznie wygląda. Tutaj już te pinie nam wchodzą po prostu na ten balkon. A tutaj są takie ich bardzo właśnie fajne, gdzieś już pokazywałam, czosnki towarzyskie. One teraz troszkę już przekwitły, ale w innych miejscach widziałam, że była cała taka ogromna kula z tych kwiatów, więc ja sobie gdzieś tam nawet nasionek parę wzięłam. Mam nadzieję, że uda mi się to po prostu w domu wysiać. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo dużo tutaj tego mają. No i taki, taki piękny widok. Ja właściwie tutaj Was zabrałam dzisiaj już, a my tak naprawdę to dzisiaj już wyjeżdżamy z tego miejsca, ale mówię, jeszcze cokolwiek nagram, bo bardzo mi się tutaj podoba. Pinie to są teraz moje <laughs> ulubione po prostu drzewa, są prze, przepięknie i rzeczywiście są bardzo wysokie. Robią taki super baldachim, fajnie zacieniają tutaj, bo wiadomo, że temperatury są tutaj wysokie, więc na pewno jest to im po prostu potrzebne. No mega jestem zauroczona tym miejscem. Niestety wyjeżdżamy już dzisiaj, ale wczoraj zarezerwowaliśmy jeszcze nocleg, żeby znowu nasza droga jakby była, nie była zbyt długa, to raz zarezerwowaliśmy sobie nocleg po około sześćset pięćdziesiąt kilometrów, to gdzieś jest tak sześć i pół godzin w miejscowości przy samej granicy włosko-austriackiej i jest to miejscowość Tarvisio, tak? Dobrze mówię? Tarvisio.